Dziś pogadamy o kompresji filmów udostępnianych w sieci, czyli jak oszukać system, aby nasze filmy wyglądały lepiej. Na jakość filmu wpływa wiele czynników, nie tylko kamera, obiektyw, światło czy ustawienia kamery, ale też to, w jaki sposób film został nagrany lub w jaki sposób został zmontowany. Vlog nagrany na statywie na jednolitym tle będzie o wiele lepszej jakości niż widok z pierwszej osoby podczas dynamicznego przejazdu rowerem przez las. Dlaczego? Odpowiedzią jest kompresja. Każdy film w internecie musi być skompresowany tak, aby wyświetlał się płynnie nawet na wolnych łączach internetowych. Prostym językiem powiem Wam, na co zwrócić uwagę podczas nagrywania i montażu filmu, aby kompresja nie psuła nam obrazu. Jednym z parametrów jakości filmu jest bitrate, czyli ilość danych, jaką posiada plik w jednej sekundzie filmu. Im większa rozdzielczość i klatkaż filmu, tym większy bitrate jest potrzebny. Gdy zapisujemy film na naszym komputerze, możemy użyć bardzo dużej przepływności danych i film będzie się odtwarzał płynnie, ponieważ prędkość odczytu danych z dysku jest wielokrotnie szybsza niż prędkość transferu danych przez internet. Natomiast YouTube czy Facebook bardzo mocno ogranicza bitrate w swoich filmach i nie mamy na to wpływu. Nie da się tego przeskoczyć. Jeśli bitrate będzie niższy, treści będą dostępne dla szerszego grona odbiorców, nawet dla tych osób, które mają wolne połączenie internetowe. Dla tych serwisów kompatybilność i dostępność treści jest wyższym priorytetem niż sama jakość. Co zrobić, aby nasze filmy wyglądały lepiej, jeśli nie możemy podnieść bitrate'u na YouTubie? Jeśli to możliwe, obniżmy ilość szczegółów w naszych filmach. Najtrudniejsze w kompresji będą filmy, na których wszystko jest ostre i widać bardzo dużo szczegółów. A najgorzej, jeśli to wszystko się rusza. Przykład: wystrzelone konfetti, gęsto padający śnieg, fale na morzu, drzewa, las, gałęzie, czy chociażby szum filmowy, ten sztuczny lub naturalnie występujący na filmie. Te kadry to męczarnia dla kompresji. Dlaczego? Dlatego, że serwisy najczęściej korzystają z kompresji I P B, czyli nie kompresują każdej klatki indywidualnie. Jeśli w danym fragmencie obrazu nic się nie zmienia, to informacje są duplikowane z klatek poprzednich, dzięki czemu zaoszczędzamy ogromne ilości na transferze danych, niestety kosztem utraty jakości w bardzo dynamicznych scenach. Pierwszy trik, jak oszukać kompresję. Używajmy wąskiego i jasnego obiektywu, jeśli tylko to możliwe, dzięki czemu uzyskamy dobre rozmycie tła i nie stracimy szczegółów na obiekcie pierwszoplanowym, ponieważ rozmyty obraz wymaga mniejszej ilości danych do zapisu. pięćdziesiąt lub osiemdziesiąt pięć milimetrów do portretów ze światłem jeden cztery będzie idealne. Oczywiście nie musi być to jeden cztery, jeden osiem czy dwa osiem da już bardzo ładne rozmycie tła przy tych ogniskowych. Pamiętajcie, im większa ogniskowa i im mniejsza liczba F, tym bardziej rozmyte tło. No i jeszcze parę czynników, ale... Drugim trikiem jest zastosowanie filtrów szarych. Jeśli chcemy pokazać szeroki kadr, to raczej nie będziemy mieli możliwości rozmycia tła.
I jeśli jest to ujęcie statyczne, to nie powinno być tutaj problemów z kompresją. Problem pojawi się, gdy jest to szeroki kadr, wszystko jest w ostrości i wszystko jest w ruchu. To może pojawić się pikseloza. Tą sztuczką, a w zasadzie nie sztuczką, tylko sztuką filmową jest nagranie ujęcia z odpowiednią migawką, co pozwoli nam na pokazanie naturalnego rozmycia ruchu. Aby film wyglądał kinowo, powinniśmy nagrywać go z migawką o dwukrotności liczby klatek, czyli w przypadku dwudziestu pięciu klatek na sekundę to jest to jedna pięćdziesiąta sekundy. W pięćdziesięciu klatek na sekundę jedna setna. Takie ustawienia pozwolą nam na uzyskanie rozmycia ruchu. Co za tym idzie, w rozmyciu nie widać szczegółów, a jeśli nie ma szczegółów, to jest potrzebny mniejszy bitrate, dzięki czemu pozostała część kadru będzie w lepszej jakości. Żeby móc ustawić migawkę na poziomie jednej pięćdziesiątej sekundy w dzień, będziecie potrzebować filtra szarego. Zaawansowane kamery mają takie filtry szare już wbudowane. Lustrzanki i bezlusterkowce niestety takich filtrów nie mają. Możecie go sobie kupić i nakręcić niemal na każdy obiektyw. Są również dostępne filtry szare do kamer sportowych czy dronów. Trzeci trik to zabieg montażowy. Film najczęściej zapisujemy ze zmiennym bitrate'em, co oznacza, że jeśli średni bitrate filmu to na przykład trzynaście megabitów na sekundę, to w ujęciach bardziej szczegółowych ten bitrate może być większy niż trzynaście, a w ujęciach, gdzie jest bardzo mało detali, bitrate może być mniejszy. Jeśli chcecie to sprawdzić, to jest taki program jak Bitrate Viewer. Dzięki niemu będziecie mogli sprawdzić na waszych filmach, w której sekundzie filmu macie wyższy bitrate, a w której sekundzie mniejszy. Niestety jest to program tylko na Windowsa. Odpowiedni montaż filmu powinien nam poprawić ogólną jakość obrazu. Jeśli będziemy przeplatać ujęcia szczegółowe z mniej szczegółowymi, powinno być ok. Natomiast jeśli nasz film będzie zawierał bardzo dużo ruchu i bardzo dużo szczegółów przez cały czas trwania filmu, na przykład las, gałęzie, fale na morzu, to ogólna jakość filmu będzie bardzo kiepska. Na grupach filmowych bardzo często pada pytanie, dlaczego mój ośmiominutowy film z przejazdu crossem przez las na komputerze wygląda dobrze, a po wrzuceniu na YouTube'a wygląda już kiepsko. No to teraz już wiecie. Idealnym przykładem, czego nie robić, jest film z iPhone'a na dronie sportowym. Bardzo dużo szczegółów w dużym ruchu, bez filtrów N D, na automatycznej ekspozycji. Wygląda to kiepsko. Pozdrawiam Kubę, robi świetne recenzje. Dobra, chyba by było, bo już mi bateria pada.